Jakie cztery nawyki pomogły mi awansować z juniora na seniora w mniej niż dwa lata? Brzmi to absurdalnie, ale uwierz mi, zrobiłam to bez znajomości, bez wielkiego farta i wielkich słów na LinkedInie. A dzisiaj mam za sobą już zarządzanie zespołem product ownerów, ustalanie standardów product ownershipu, szkolenia, mentoring i wciąż korzystam z tych samych czterech nawyków, żeby budować swoją karierę. Cześć, ja nazywam się Natalia Cholewa, a Ty oglądasz kolejny film dla ambitnych produktowców. Pierwszy nawyk, jaki w sobie zbudowałam, to jest taki, że nigdy nie szukam winnych. Zawsze wyciągam wnioski z tego, co ja mogłam zrobić lepiej, albo co ja zrobiłam dobrze, jeżeli osiągnęliśmy sukces, bo również często ludzie nie wyciągają wniosków z sukcesów, a skupiają się tylko na porażkach. I tu nie chodzi o to, żeby zawsze całą winę brać na siebie. No nie. Ale nawet jeżeli ewidentnie ktoś popełnił błąd i to on spowodował jakąś porażkę, to ja się zawsze zastanawiam, czy było coś, co mogliśmy zrobić, żeby zapobiec takiej sytuacji. Czy było coś, co ja mogłam zrobić, żeby zapobiec takiej sytuacji? Jak zapobiec takiej sytuacji w przyszłości? Jak można to ogarnąć? Dzięki temu nie odbieram sobie sprawczości, bo jeżeli bezrefleksyjnie przyjmiesz, to była wina tamtej osoby, to była wina nieszczęśliwego zbiegu okoliczności, to była wina przypadku, to odbierasz sobie sprawczość, odbierasz sobie możliwość nauczenia się i wyciągnięcia wniosków na przyszłość. Często można usłyszeć, że junior od seniora różni się wyłącznie doświadczeniem. Trochę tak jest, a trochę nie, dlatego że nie bierze to pod uwagę, co dana osoba zrobiła z tym czasem. Jeżeli przez dwa lata systematycznie będziesz się szkolić, rozwijać, wyciągać wnioski, prosić o feedback, zmieniać swój sposób pracy, testować i wdrażać zmiany, to będziesz w zupełnie innym miejscu niż osoba, która dała się po prostu porwać prądowi i robi tylko tyle, co musi. Takie podejście jest bardzo intensywne, w związku z tym potrzebujesz mojego nawyku numer dwa, zbudowania systemu produktywności, który działa dla mnie, a nie odwrotnie. I tu ku zaskoczeniu jeszcze wciąż niektórych, produktywność to nie jest robienie więcej w tym samym czasie. To jest jakaś definicja lat, nie wiem, dziewięćdziesiątych w Stanach. Zakopmy tą definicję, ona nikomu nic nie daje dzisiaj. Natomiast produktywność to jest po pierwsze robienie odpowiednich rzeczy w odpowiednim czasie, a po drugie produktywność i organizacja ma odciążyć Cię mentalnie. Żyjemy w czasach, kiedy jesteśmy przytłoczeni informacjami, zadaniami i naprawdę nie chcę powiedzieć, że nasi rodzice mieli lekko, ale na pewno ich pokolenie albo pokolenie naszych dziadków miało znacznie mniejszą ilość informacji do przetworzenia i to obciążenie mentalne było zupełnie inne. W związku z tym mam taką dla Ciebie radę. Zbuduj sobie Jakieś miejsce wirtualne, które będzie przechowywać za ciebie informacje. Twój mózg nie jest do tego, żeby pamiętać zadania, twój mózg nie jest do tego, żeby pamiętać informacje. Twój mózg jest stworzony do tego, żeby myśleć kreatywnie, rozwiązywać problemy, marzyć, a pamiętanie zadań, wszystkiego, co jest do zrobienia i pamiętanie informacji, które mogą Ci się przydać albo nie, nie jest jego zadaniem. Dlatego zbuduj sobie efektywny system zarządzania zadaniami, zbuduj sobie efektywny system notatek i polegaj na nim, dzięki temu zmniejszając to obciążenie. Naprawdę internet jest pełny darmowych materiałów o tym, jak zbudować sobie system produktywności. Ja sama mam taki kurs, ale to nie chodzi o to, żebyś teraz wydawał nie wiadomo jakie pieniądze, tylko po prostu zacznij. Stwórz sobie taki podstawowy plan wychodzenia z tej dziury, w jakiej jesteś. I to jest mój nawyk numer trzy, czyli plan na działanie. O tyle, o ile rozumiemy świetnie to, że robiąc produkt, feature, potrzebujemy planu, jak to zrobimy, kiedy to zrobimy, kto to będzie robił i tak dalej, co jest potrzebne, to zadziwiająco mało osób po prostu planuje swoją karierę. Kiedy ja pierwszy raz dołączyłam do I T, miałam szczęście dołączyć do firmy, która miała ponad sto analityków i ścieżka na seniora była jasno wytyczona. Ja w pierwszych dniach siedziałam i rozpisywałam już, ok, co muszę zrobić, żeby dojść do poziomu seniora, jakie są wymagania. To były nie tylko certyfikaty, ale to były wystąpienia wewnętrzne, zewnętrzne, napisanie artykułu i szereg innych rzeczy. I ja po prostu rozpisałam wszystko, co trzeba zrobić. Rozbiłam to na naprawdę małe zadania, takie, żeby mnie nie przytłaczały, kiedy będę do nich siadała, bo wiedziałam, że nie będę miała codziennie trzech godzin na zrealizowanie tego celu, tylko czasami będzie to piętnaście minut. Dlatego rozbiłam to na małe zadania, tylko po to, żeby popchnąć tematy do przodu i systematycznie, codziennie popychałam te tematy do przodu. Po pierwsze, nie ustawiałam sobie dat realizacji. Uważam, że ponad motywację działa systematyczność lepiej, więc po prostu codziennie to sobie popychałam. Poza tym ciężko byłoby mi zaplanować konkretne daty, kiedy w domu miałam trójkę małych dzieci, najmłodsze miało osiem miesięcy w tamtym czasie, więc planowanie dokładnie nie wchodziło absolutnie w grę. I wiadomo, były lepsze i gorsze momenty. Raz szło lepiej, raz szło gorzej, ale szło do przodu. Był też taki moment wyzwania, kiedy zdobyłam ten poziom seniora, stałam się mistrzem ogarniania backlogu i nagle się okazało, że trzeba wymyślić coś zupełnie innego, bo to już nie certyfikaty mi pomogą, ale muszę zbudować kompetencje, które pomogą mi rozmawiać z menadżerami na poziomie C-level jak partner z partnerem, tak żeby oni traktowali mnie jako partnera. I wtedy musiałam siąść i rozpisać wszystkie obszary biznesowe, których jeszcze nie znam i nauczyć się rozmawiać o nich tak, żeby właśnie być tym partnerem. To był kolejny etap, który trwał następne lata. To było bardzo dużo działań do podjęcia, dlatego wyrobiłam w sobie też nawyk numer cztery, czyli odpuszczania wszystkiego, co nie jest ważne. Ustaliłam, co jest dla mnie ważne. Ważne są dla mnie relacje. Jestem mamą trójki dzieci, żoną, córką, siostrą, przyjaciółką. To są najważniejsze role w moim życiu. Na drugim miejscu jest kariera, ale ja uwielbiam to, co robię i lubię się w tym rozwijać. Dlatego nie chciałam tego odpuszczać. I trzecie to odpoczynek. Prowadząc tak intensywne życie, trzeba po prostu znaleźć czas na dobrej jakości odpoczynek. I jeżeli coś się nie mieściło w tych trzech kategoriach, to po prostu starałam się to odpuścić. Opanowałam to do perfekcji. Pozwól, że rozwinę trochę ten temat. Co to znaczy? Uwielbiam porządek. Zawsze lubiłam i kiedyś spędzałam mnóstwo czasu na to, żeby dom był cały czas posprzątany. Doszłam do tego, że dla mnie to jest droga donikąd. Natomiast są dwie sytuacje, w których porządek wokół siebie muszę mieć. Czyli to jest praca, dlatego tutaj na biurku najczęściej panuje jednak porządek, bo ciężko mi się skupić. Po drugie, nie potrafię odpocząć w bałaganie, ale wystarczy, że go nie widzę. W związku z tym, jak odpoczywam na kanapie, to jest posprzątane tylko <laughs> przed kanapą, cały bajzel z tyłu już mnie nie rozprasza. Nie było to łatwe, ale tak właśnie sobie postanowiłam, że tak będzie i nie będę na to traciła czasu. To nie znaczy, że u nas wiecznie jest bałagan, ale to znaczy, że jeżeli nie mam na to przestrzeni i siły i potrzebuję odpoczynku, to sobie po prostu odpuszczam. Takie ekstremalne podejście pozwoliło mi wyeliminować również prasowanie, mycie okien, ale za to bardzo dużo grzebię się ostatnio w ogródku, bo to mi pozwala naprawdę odpocząć. Moja szafa składa się głównie z t-shirtów i jeansów. Dzięki temu nie muszę się zastanawiać, co ubrać rano. Nie mówię, że masz teraz nagle wywalać swoją szafę i robić nie, tak, jak ja zrobiłam. Daję Ci tylko inspirację, co to dla mnie znaczy i jak można odpuszczać różne rzeczy. I na koniec bonusowa wskazówka, pewnie głównie skierowana dla kobiet, bo niestety w większości my mamy z tym problem. Proś o pomoc i korzystaj z tej pomocy. Ja wiem, że my wszystko zrobimy najlepiej same, ale w momencie, kiedy jesteśmy niezastępowalne, w niczym nam to nie pomaga. Więc nawet jeżeli ktoś nie zrobi tego tak dobrze jak ty, to to zrobi i ty nie będziesz musiała. Po prostu pogódźmy się z tym, traktujmy naszych partnerów, partnerki jako równe, <laughs> kompetentne osoby do tego, żeby zrobić niektóre rzeczy za nas. Ja na pewno nie byłabym w miejscu, w którym jestem, gdyby nie mój mąż i jego pomoc na tej drodze, więc dajmy sobie tą przestrzeń. Jak widzisz, te nawyki to nie są wielkie zmiany. Zresztą, jak sama nazwa wskazuje, nawyki, No to są drobne rzeczy, które zmieniamy codziennie. I taka zmiana myślenia pozwala stawiać siebie na pierwszym miejscu, swój rozwój, swoje relacje. A jeżeli interesuje Cię, co zrobiłam, żeby wyjść z roli seniora i ogarniacza backlogu, a wejść na poziom rozmów z biznesem i partnera w decydowaniu o produktach, to bardzo się cieszę. Na dole znajdziesz więcej informacji, jak mogę Ci w tym temacie pomóc. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, do zobaczenia.